Co Cię wkrótce zaskoczy? Zapraszam na podpowiedzi z Tarota, na czytania prywatne, które w formie filmiku wyślę na Twojego maila. Dzisiaj zobaczmy, co Cię wkrótce zaskoczy. Ósemka buław, mm, trójka kielichów. Ósemka buław, tutaj rzeczywiście stanie się to szybciej niż myślisz. Czas przyspiesza, coś ewidentnie biegnie w Twoją stronę. Zaskoczy Cię jakieś spotkanie, zaproszenie albo jakaś spontaniczna sytuacja towarzyska. Będzie tutaj dużo się działo, będzie dużo śmiechu, fajnych rozmów, poznasz fajnych ludzi. Możliwe, że będzie to coś, czego zupełnie nie planowałaś, a jednak zmierza w Twoją stronę. Na tym spotkaniu poznasz kogoś, kto Cię wyjątkowo zaintryguje, zaskoczy Cię jego uznanie czy zainteresowanie właśnie Tobą. Jest to też karta podrywu, więc może się okazać, że ta osoba zaproponuje Ci kolejne spotkania. To mi wygląda na początki randkowania. Jest tu dużo ognia i oczarowania sobą nawzajem. Zaskoczy Cię, jak dobrze się poczujesz w jego towarzystwie. Oboje będziecie sobą bardzo zainteresowani. Pomyślisz, nie spodziewałam się, że ktoś może dać mi tyle radości, obudzić gotowość na fajne zmiany w życiu. Spotkanie tej os- osoby zaskakująco zmieni Twoją perspektywę patrzenia w przyszłość. To, co wydawało Ci się niemożliwe, nagle stanie się proste, a nawet bardzo kuszące. As kielichów to chyba największe dla Ciebie zaskoczenie, bo jest to otwarcie Twojego serca, nowe uczucie, bez gier, bez chaosu, bez niepewności. Zaskoczy Cię ta nowa miłość. Powodzenia, pa!